Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Mój chłopak. Mój chłopak przynosi mi kwiatki. Czasem jeden, czasem więcej. Niby nic, a takie miłe. Mój chłopak robi mi śniadanie. Czasem przynosi do łóżka. Niby nic, ale przyjemnie. Mój chłopak przytula, gdy smutno. Ociera łzy, słów wysłucha. Niby nic, a takie ważne. Mój chłopak na spacer zabiera, czasem na golfa, plażę, mecz. Niby nic, a jest tak dobrze. Mój chłopak milczy ze mną czasem. Śmieje się, żartuje, droczy. Niby nic, a taki spokój. Dobrze jest mi z tobą, chłopaku. I tak dobrze, że tu jesteś. Po prostu. Bardzo cię kocham.